Macie takie coś z Cyberpunku? Dobra, ominęliśmy. O nie, dobra. O, ja! O! Cześć, witam wszystkich na kanale Historia Gier Komputerowych. Dzisiejszy odcinek będzie nieco inny, ponieważ z powodu smutnej okoliczności śmierci królowej, Bryty- królowej brytyjskiej Elżbiety drugiej w tym odcinku uczcimy ją minutą ciszy, a konkretnie pięcioma minutami wczytywania się agenta jej królewskiej mości na komputerze Lorda jej królewskiej mości. Live and Let Die. Bardzo znamienny tytuł w obecnej sytuacji.
Panie i panowie, jak, nam, jak już nam się wczytał y, agent jej królewskiej mości, to może warto by go było ograć, zobaczyć, jak to wygląda, y, czy to próbę czasu jakoś przetrwało. Zobaczmy. No pierwsze co widzimy, to że generalnie, no, jeśli chodzi o framerate, to jest dosyć słabo, tak? Wow! To nam się wyskok udał. O, jak pięknie możemy skakać. Żeśmy polecieli. No nie, no główny problem tej gry to jest no fatalny wręcz framerate, nie? Nie, to koniec gry już jest. Nie, jeszcze. To, to się praktycznie nie da grać, to jest w ogóle nieresponsywne. To jest w ogóle zresztą częsty problem gier na Spectruma, że bardzo dużo jest fajnych konwersji z arkadów, takich, takich gier dużych, znanych, które niestety główny problem ich jest taki, no, że ten framerate powoduje, że one są niegrywalne. No to przecież to się nie da grać. To nie wiem, to jest pięć klatek na sekundę, dwie. No i co mam teraz zrobić? Musiałem skoczyć, a nie mam z czego, tak? Może w to jak trafię? No. No i dalej nic nie mogę zrobić, bo teraz w drzwi przywalę, tak? A nie, przejechałem sobie, dobra. No i co, dzieje się tu coś, czy to tak tylko w kółko pływam?
A tak prawie paliwa nie mam, co? No, paliwo się skończyło. No ale nie wiem, no nie miałem paliwa, próbowałem zebrać te beczki, się nie dało. No takie nie wiadomo, o co chodzi w tej grze trochę. Główny problem, tak jak powiedziałem, framerate. No grafika nawet jest ok, bo mm, ja lubię tą grafikę wysokiej rozdzielczości spektrumową. Wolałbym, żeby nie było tego ograniczenia dwa kolory w kwadracie osiem na osiem. Późniejsze komputery lub też tam konsole z tego okresu nie miały takich ograniczeń, albo nie miały aż takie te ograniczenia. No wcześniejsze tak, na przykład Atari, to ośmiobitowe i Commodore C sześćdziesiąt cztery także tam w tej rozdzielczości trzysta dwadzieścia na dwieście czy tam trzysta dwadzieścia na, na sto dziewięćdziesiąt dwa to były też takie ograniczenia, że albo były dwa kolory w ogóle, albo dwa kolory na osiem na osiem. Także no takie wtedy były te komputery, jest to, było to związane z, z ilością pamięci tej takiej wideo, pamięci wideo. No i dobra, no co mogę więcej powiedzieć? No fatalna gra, no źle się w to gra. I to, tak jak mówię, główny problem, brak responsywności, brak z powodu niskiego framerate'u, niska płynność. I to mnie dziwi, bo, bo jaki jest sens wydawania takiej gry, nie? Przecież wiadomo, że do Spectruma nie da się tego podkręcić, nie da się overclockingu żadnego zrobić, nie ma żadnych kart turbo do tego, więc jak się taką gra wyda, jak się, jak się zrobi taką grę i ona będzie tak chodziła, to ona tak będzie chodziła zawsze na każdym sprzęcie. I co, ktoś sobie odpalił tą grę na jakimś etapie i powiedział, to jest to. Tak, właśnie taką grę chciałem zrobić, która chodzi w pięciu klatkach na sekundę i się nie da w nią grać. Super, naprawdę sprzeda się, bo się nazywa James Bond Live and, nie, Live and Let Die. Tak? To na pewno się sprzeda. No to tak jak oglądaliśmy te yy, karty na przykład, gry na Atari dwa tysiące sześćset i tam była taka sytuacja, że, że grafika nie miała w ogóle nic wspólnego z, z grą i z tym, jak ta gra wyglądała, jak ta gra była. I tam zostało kilka tych kartów, bo co prawda kilka już tam poszło do, do zwycięzcy, który odkopał Atari dwa tysiące sześćset. No a może taki przykład. No na przykład zobaczmy, zobaczmy takie dwa przykłady. Jest gra Pitfall z firmy Activision i jest gra Kaboom z firmy Activision. I firma Activision nie ściemniała, proszę bardzo. Screenshot z gry, tak? Grafika z gry. Wszystko się zgadza. Normalnie biorę takiego karta, chcę to kupić, wiem, czego się mogę spodziewać, wiem, jak to będzie wyglądać, super. Ale większość gier na Atari dwa tysiące sześćset to była sprzedawana, kurde, piękną grafiką. No co ma ta grafika wspólnego z tą grą? Naprawdę niewiele.
Albo na przykład tu. No tematykę tylko, ale wizualnie to w ogóle nie ma nic wspólnego. Albo na przykład mamy futbol. Chciałbym, żeby ten futbol tak wyglądał. Ale to nawet nie jest najbardziej ekstremalny przykład. Najbardziej ekstremalny to jest Warlords, gdzie na grafika, na, na karcie to jest jakiś rycerz z mieczem, a gra jest w ogóle zupełnie o czym innym. Gra to jest taki typowy jakiś breakout albo arkanoid, tylko multiplayerowy dla czterech osób, gdzie się takim kwadratem jakimś jeździ, to pokażę, przebitkę wrzucę. I co ma jedno z drugim wspólnego? Także to, to był taki mechanizm, taki marketingowy, sprzedaje, weźmy cokolwiek, opakujmy to w złotko i popychajmy, nie? I tu było to samo, no polecimy na fali sukcesu James Bonda, na fali filmu, na, na, na marketingu filmu. A to, że to jest niegrywalne, no Jezu, nieważne. No nie było internetu, to zanim ludzie się zaczną, pokapują, że to jest słabe i zanim zaczną wymieniać między sobą tę informację, to się sprzeda. Tak się sprzedało na przykład E T na Atari dwa tysiące sześćset. W jakiejś tam sporej ilości kopii, właśnie dlatego, że no zanim się rozeszła informacja o tym, że gra jest generalnie średnia, żeby nie powiedzieć słaba, bo najgorsza to na pewno nie była, ale taka powiedzmy sobie słaba, no to ludzie już tego nakupowali, nie? I tutaj, tutaj podobny mechanizm działa. Także no jeśli chodzi o Live and Let Die na y, Atari, to nie, to nie, to jest słabe. Ja nie wiem, czy tam jeszcze jest jakaś mechanika, czy jak się gdzieś popłynie. No ja sobie poczytam na ten temat, ewentualnie coś dogram jeszcze. Ale na razie to, to nie, nie jest fajne. Dzięki, cześć.